A teraz serdecznie zapraszamy Wanessę Kazimierską, która w kategorii wokaliści soliści zajęła no,
Idę do misia.
<laughs> zajęła pier- pierwsze miejsce. Brawo!
Gdyby komary miały gitary, to przez dzień cały chciałyby grać. W lesie na łące dałyby koncert i przy gitarach śpiewałby las. Dzisiaj gitara jest dla komara, komar przyjaciel, kumpel i brat. Z nami pośpiewa, strunie na drzewa i przy gitarach w lesie nam gra. Wszędzie słychać dźwięk gitary, zespół komarowy gra. Komar młody, komar stary, każdy z nich gitarę ma. Już od rana do wieczora płynie przy gitarze czas. Na kąsanie dziś nie pora, fajnie na gitarze grać. Gdyby komary miały gitary, to na zabawie chciałyby nogi na dworze, o każdej porze, z nami do rana chciałyby grać. Dzisiaj gitara jest dla komara, komar przyjaciel, kumpel i brat. Z nami pośpiewa, strunie na drzewa i przy gitarach w lesie nam gra. Wszędzie słychać dźwięk gitary, zespół komarowy gra. Komar młody, komar stary, każdy z nich gitarę ma. Już od rana do wieczora płynie przy gitarze czas. Na kąsanie dziś nie pora, fajnie na gitarze grać. Wszędzie słychać dźwięk gitary, zespół komarowy gra. Komar młody, komar stary, każdy z nich gitarę ma. Już od rana do wieczora płynie przy Czas na koncercie ciśnie pora, fajnie na gitarze grać.
Słuchajcie, brawa dla zwyciężczyni pierwszego miejsca. Słuchajcie, dla Wanessy Kazimierskiej ogromne brawa za wyśpiewanie pierwszego miejsca w kategorii przedszkolaczków. Jest wyjątkową osobą, uzdolnioną. Już zaczyna grę na skrzypcach, jej starsza siostra na saksofonie. I słuchajcie, żeby zobaczyć siostry Kazimierskie, zapraszamy również na niedzielę, na przegląd orkiestr dętych do Pińczyc. Tam się również, drodzy Państwo, będzie na terenie gminy i miasta Koziegłowy przepięknie działo. A teraz, słuchajcie, Vanessa, kłaniamy się pięknie publiczności e, i nie ukrywam, publiczność e, przepięknie bije brawa dla zwyciężczyni kategorii przedszkolnej.